Trenerze, jesteśmy po pierwszej grze kontrolnej tutaj na zgrupowaniu w Turcji. Wynik jeden do jednego. Jakie wnioski po tym spotkaniu może, może trener wyciągnąć?
No, myślę, że trzeba na spokojnie ten mecz przeanalizować i wtedy będzie można wyciągnąć wnioski tak na gorąco. Na pewno e, fajny przeciwnik, dobrze grający w piłkę. Musimy, musieliśmy się sporo napracować tutaj, żeby osiągnąć dobry wynik. No, na pewno nie możemy takich meczy remisować, bo, bo e, zawodnicy włożyli dużo sił, dużo pracy w to, żeby, żeby tutaj prowadzić, żeby wyjść na prowadzenie i, i oddaliśmy w zasadzie zwycięstwo no, w prezencie.
Też dzisiaj w spotkaniu z Bułgarami pierwsza stracona bramka w tym zimowym okresie, bo z Jastrzębiem i z Pniówkiem na zero z tyłu. Taki mały minusik do, do ogródka naszej obrony, czy, czy jest trener zadowolony z tego progresu, który, który ona wykonuje w ostatnim czasie?
No, minus jest do bramkarza, bo podał zawodnikowi, który strzelił do pustej bramki. No, to nie można winić obrony, no bo, no bo w sumie za co? Generalnie z całej pracy jestem zadowolony, bo przeciwnik nie stwarzał jakoś bardzo wielu sytuacji, a nawet jak jej miał, no to na tyle dobrze broniliśmy, żeby, żeby tutaj tych bramek nie, nie stracić. Dlatego tutaj z tego aspektu jestem zadowolony, z tej pracy, którą tu wykonujemy również, bo, bo zawodnicy ciężko pracują i, i to było dzisiaj widać nawet po, po G P S-ach, które, do których mieliśmy wgląd, że tej pracy wykonali dzisiaj bardzo dużo i, i z tego na pewno jestem zadowolony. A, tak jak mówiłem, z wyniku nie.
No właśnie trener wspomniał już tutaj o, o tym etapie przygotowań. Tak jak trener również powiedział, ciężki, ciężki okres przed nami. Jakie plany, jeżeli mógłby trener uchylić rąbka tajemnicy, co, czym tutaj dokładnie teraz będą się zawodnicy zajmować? Czy jeszcze jakieś kwestie motoryczne, czy już więcej nad taktyką?
No, kwestie motoryczne, nad tym pracowaliśmy dosyć mocno w Bielsku, natomiast no, to jest inna praca, absolutnie tej motoryki nie można zaniedbywać, natomiast tutaj już dogrywamy takie, takie rzeczy techniczne. No, mamy też nowych zawodników, nie za wielu, ale te, też trzeba ich wdrożyć, trzeba powiedzieć, że, że no, weszli wszyscy szybko w to, co, co chcemy grać. Na pewno tutaj będziemy szlifować pewne zagrania taktyczne, stałe fragmenty, nad którymi też już pracujemy i będziemy dalej pracować w defensywie i w ofensywie. No, mam nadzieję, że to też jakiś efekt nam przyniesie w tej nadchodzącej rundzie.
Super, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.